Siema ziomy, tu Sonic Wariat oraz Max. Gramy w Liberty Stories, widzicie właśnie. I bawimy się tutaj, żeby po prostu policjant sobie biegał ile tam w lesie, kurde, będzie olimpijczykiem, co nie? No.
W sumie przejechaliśmy już dwadzieścia kilometrów.
Nie no, bez przesady, tam pół wyspy, nie? <laughs> Jesteśmy na wyspie Stoughton i no, uwaga ludzie, tutaj się zaczyna coś robić. Ty, fajne słońce. Aż takie wielkie! Dawaj, malina. Nie, jaka głupia ciota.
O!
Zabiłeś go! Uuu, wykroczenie poza limitowe. Ej, weź sobie kup bilet, nie? Nie. Nie możesz, bo cię ściga policja. <laughs> Zwała, nie? No, no spokojnie. Na moje P S dwa oczywiście działa, spokojnie, nie? Przykład takie gry, o. Mam, przyniosłem. Może zobaczycie w kolejnym takim filmiku, nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast Max sobie tutaj gra. I ściga się, kurna, z policją. Ua.
Łach, trochę go rozgubiłem.
No. Dajesz. Jesteś największym hardcorem pod słońcem. Uważaj, uważaj, uważaj.
Maksiu, ciocia wychodzi, proszę się pożegnać.